Tak, mamy przyjemność niewątpliwą tutaj y, uczestniczyć w poświęceniu, otwarciu, powiem, kompletnie nowej świetlicy. Mało tego, notabene w Starej Wróblinie, w miejscowości, gdzie, chcę to powtórzyć, do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tak, de facto, nie było żadnego budynku, powtórzę, żadnego budynku wiejskiego i lokalna społeczność spotykała się na różnego rodzaju zebraniach w prywatnym budynku sali Rancho. Jakiś czas temu, tak, to był rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, złożyliśmy wniosek do, w ramach Funduszu Polski Ład. Chcę też podkreślić, że proces budowlany trwał jeszcze wcześniej, gdyż pozyskaliśmy tutaj wielkie pochwały, słowa pochwały się należą pani sołtys Ewie Rygielskiej za determinację i pomoc w zakupie tejże działki. Mieliśmy już działkę, rozpoczęliśmy proces inwestycyjny, czyli projekt budowlany, no i mamy tu przyjemność uczestniczyć w niewątpliwie dla mnie ważnym, podniosłym wydarzeniu, no i myślę, że dla tutejszych mieszkańców.
No różne imprezy, osiemnastki, komunie, chrzciny, no my nie mieli nic. Choćby nawet spotkać się, tak, może założymy koło gospodyń wiejskich, będziemy jakieś imprezy organizować. To jest, jak to się mówi, dale-, w dalekiej przyszłości, ale planujemy. Rozważamy taką propozycję, żeby po prostu założyć to koło gospodyń wiejskich.
A tym bardziej, że macie teraz
Tak, mamy, mamy, piękną mamy kuchnię. Oczywiście, trochę jeszcze może nie, sala nie jest w stu procentach doposażona, bo jeszcze stołów trzeba, potrzebujemy krzeseł, ale z biegiem czasu myślę, że pan wójt dołoży starań, żeby to wszystko było.
Dzisiaj moje serce się raduje. Moje serce bardzo się raduje, pewnie jak i wszystkich mieszkańców sta-, e, Starej Wróbliny. Proszę Państwa, tutaj nigdy nie było jakiegoś budynku, w którym można było się spotkać, w którym można było zrobić jakieś zebranie czy coś. Tutaj zawsze w sąsiednich wioskach odbywały się zabawy, to tu nigdy nie było, bo nie było budynku wiejskiego. Dzisiaj, proszę Państwa, na to czekały pokolenia. Dzisiaj mamy ten budynek, ten piękny budynek, któryśmy, który został wybudowany. I to jest wielka zasługa.
To jest bardzo porządny człowiek.
To jest wielka zasługa naszych włodarzy. Przede wszystkim Krzysztofa Kazanę, wójta gminy Stanin, który podjął tą decyzję, że będziemy tutaj stawić tą świetlicę. Wójta Rzymowskiego, który zrobił setki kilometrów, żeby przywieźć jakieś pieniążki do naszej gminy. Udało się, udało się nam, jestem bardzo wdzięczny. Proszę Państwa, ale to na laurach nie można spoczy- spocząć. Jeszcze też jest trochę tutaj do wykonania. Pierwsza taka sprawa, która jest, nie cierpi zwłok, to jest ogrodzenie i zrobienie placu zabaw tutaj dla tych dzieci.